To był nietypowy i zimny maj. Rolnicy i plantatorzy z pewnością cieszą się, że już się kończy. A jak on wpłynął właśnie na plantację chociażby borówek czy na kondycję sadów, dziś sprawdzimy to w naszym programie.
W tym roku 8 dni przymrozków spowodowało, że część plantacji jest prawie w 100% przemrożona.
To jest tak, że niektóre odmiany są bardziej odporne, inne nie, czy równo?
Wysokościowo przede wszystkim, w dołkach zawsze jest oczywiście zimniej, ale też i rodzajowo, tak? Czyli jedne odmiany gorzej, jedne odmiany trochę lepiej. A jedne odmiany tak samo w ogóle są przemrożone w 100%. Wszyscy czekaliśmy na ten czas, kiedy słońce wyjdzie, aby zobaczyć, jak na dobrą sprawę krzaki przetrwały i owoce. Bardzo dużo liści jest czerwonych, bardzo dużo już kwiatków poopadało. Ta plantacja powinna zupełnie inaczej wyglądać teraz, powinna być ładna, zielona, taka witalna, natomiast mamy brązowo-czerwone liście, świadczące o tym, że przymrozki były bardzo intensywne i mocne.
A do kiedy w ogóle będą kwitły borówki?
Nawet i do pierwszego tygodnia czerwca powinny się kwiaty utrzymywać. Te, które jeszcze się nie rozwinęły, dopiero się rozwiną. Natomiast te pierwsze, które powiedzmy półtora tygodnia temu już się pojawiły, już skończyły produkcję, no bo one właśnie są zmarznięte.
Czuć wszędzie taki ładny miodowy zapach. Widać, że te krzewy tak mocno nie ucierpiały, one są stosunkowo zielone i intensywnie kwitną. Ale dosłownie kilka metrów obok jest inna odmiana i tam już raczej brąz, czerwień i mało kwiatów.
Na pierwszy rzut oka widzimy brązowe liście, natomiast właśnie w tej kiści takie kwiaty, no to jest większość. Te też już się nie nadają, ale na przykład te, które już opadły, a widać, że na przykład zamiast zielonego zalążka mamy już takie czerwieniejące się pąk, no to to też już jest niestety zmarznięty owoc, z którego oczywiście w tym roku już nic nie będzie.
Tutaj te kwiatostany, które jeszcze są pootwierane, one też nie są takie do końca zielone. Czy to oznacza, że też były w jakiś sposób porażone?
W tym miejscu mamy jeszcze nieotwarty kwiat, on jest dość czerwony jeszcze, natomiast on ma duże szanse na to, żeby właśnie się otworzyć, żeby zostać zapylonym i to jest jedyna szansa dla tej plantacji w tym roku, że właśnie nie wszystkie kwiaty się otworzyły przed tym mrozem.
Jak jest dobry rok, to ile można zebrać tutaj?
No, około 15 ton z hektara. Hektarów mamy tutaj 7. W tym roku przewidujemy, że 50% to jest maks, co uda nam się zebrać.
Tutaj mamy narzędzie, którym próbowałeś ratować plantację. Ile dni z takim narzędziem tutaj działałeś?
Dobrze powiedziałeś, to była próba, około 9-10 dni, 10 nocy spędzone z tym urządzeniem na polu. Natomiast w momencie, kiedy temperatura wynosiła prawie -8, nawet taki zamgławiacz nie jest w stanie uratować kwiatów.
My jesteśmy już na innej plantacji w okolicy, kilka kilometrów dalej. Teren zróżnicowany, bo jest i górka, i dołek. Za chwilę sprawdzimy, czy także tutaj dotarły przymrozki, no i oczywiście, czy zrobiły swoje.
Odmiany, na których mi najbardziej zależy, rosną ładnie, będzie dużo owoców. Dbamy oczywiście cały czas aż do momentu zbioru, żeby kondycja owoców była jak najlepsza.
Czyli jakie odmiany zapowiadają się dobrze?
Toro to jest taka moja ulubiona odmiana, najbardziej mi się podoba jej pokrój tego krzewu, wielkość owocu, smak, ale też nie ukrywam, że liczę bardzo na odmianę Liberty. Mam jeszcze odmianę Chandler, która niestety w tym roku ewidentnie dała za wygraną i mróz zrobił w niej duże spustoszenie.
Jeżeli przychodzi przymrozek, to gdzie jest zawsze najgorzej? Na górce czy na dołku?
Zgodnie z prawami fizyki zawsze najgorzej jest na dole, w jakichś zastoiskach, dołkach. Tam widać, że to stoi, mrozi i one tam są najbardziej porażone.
Takie sytuacje zdarzają się rokrocznie?
Z reguły słyszę, że na niektórych plantacjach tak, aczkolwiek u mnie w tym stopniu po raz pierwszy.
To tam, gdzie dotknięte są te krzewy przymrozkami, jaka może być strata, jak duża?
Na tej odmianie, o której wspomniałem, myślę, że z 70-80% spokojnie.
Jakiej części plantacji to dotyczy?
Myślę, że to będzie 1/4.
Jeżeli wszystko później już będzie dobrze, nie będzie na przykład gradobicia, to kiedy powinniście zaczynać zbierać owoce?
10 lipca już trzykrotnie się to powtórzyło. Mieliśmy taki pierwszy, największy zbiór, więc myślę, że w tym roku będzie podobnie.
I jak długo później trwa zbiór borówek?
W tamtym roku było do początku września, 2 lata temu było do końca września. Tutaj ciężko ocenić.
Taką plantację jak ta, żeby obsłużyć i zebrać te owoce w odpowiednim momencie, to trzeba jaką armię mieć tutaj przygotowaną?
Sprawnych 10 zbieraczy, że tak powiem.
Bo jeden zbieracz jednego dnia ile może zebrać?
Około 150 kilo.
Ale maszynowo nie zbieracie.
Nie, zbieranie maszynowe musi być przygotowane, odpowiednia odmiana, odpowiednie pole, odpowiednie cięcie. To jest zupełnie inna odmiana w uprawie. Zupełnie się to różni od tego. Jest bardzo fajna, bo sezon maszynowy do zbierania maszynowego trwa przez 2 tygodnie. Zaczyna to wszystko dojrzewać razem, nie na raty, tak jak w tych odmianach wjeżdża maszyna, zbiera wszystko, przerzucamy to wszystko na linię sortującą, no i jedziemy na wakacje. Sprzedajemy i mamy fajrant.
A tutaj?
A tutaj jednak to musimy troszeczkę dojrzeje na krzewie, zbierzemy, pójdziemy w inne miejsce na polu, potem wrócimy. Średnio w to samo miejsce na polu wracamy 3-4 razy.
Tutaj na tym krzaku widać właściwie wszystko, bo są i kwiaty, są zawiązane owoce, takie już troszeczkę większe i takie, które jeszcze nie wiadomo, czy na nich coś będzie. Co można powiedzieć o tym, co już tutaj wisi na krzakach?
No na pewno plon będzie, ale nie taki plon, jak zakładaliśmy, ponieważ no, przymrozki dały się we znaki w tym roku. Tak jak w tamtym tak naprawdę. Czyli ten pogodowy roller coaster zrobił to, że no, straciliśmy trochę tego kwiatu.
Dużo?
No tak myślimy, że około 25% na razie.
Mamy suszę w tej chwili. Czy to też wpływa na to, jak dużo tej wody na plantacji potrzeba?
Znaczy my akurat mamy studnie głębinowe, wszystkie nasze plantacje podlewane są kropelkowo, także my jesteśmy zabezpieczeni, jeżeli o to chodzi.
Ale gdyby tego systemu nie było, to pewnie o tej porze już byłoby słabo.
No tak, no jakby nie było też, no musimy więcej tej wody zużywać, ponieważ normalnie byśmy też liczyli na jakieś opady atmosferyczne, szczególnie, bo borówkę mamy odkrytą w tunelu, dlatego no z tego to się też bierze.
Ta plantacja ile ma lat?
No około 4 lat.
To już są takie krzaki, które dobrze owocują?
No tak, szczyt owocowania to jest tak pomiędzy 5 a 7 rokiem, także wtedy powinny być tak naprawdę największe zbiory. No i w zależności jak się prowadzi, ile tych pędów i jak się buduje roślinę.
A jak długo się utrzymuje wydajność na takiej plantacji?
Te nowe odmiany tak naprawdę już ludzie wymieniają po 8-9 latach, jeżeli mają dobre wyniki. Są takie plantacje nawet w Polsce, gdzie Bluecrop potrafi być nawet 20 lat.
Mówi się, że Polska jest potęgą, jeśli chodzi o uprawy borówki, bo jest ich dużo, wszędzie są właściwie. Czy to się utrzymuje, czy coś się zmienia?
Znaczy nie, no dalej tak naprawdę, no wiadomo, mamy presję krajów Ameryki Południowej, gdzie tam naprawdę sadzi się to tysiącami hektarów. Na pewno jesteśmy i będziemy jednym z największych producentów w Europie. Kwestia jest przez te zmieniające się warunki pogody, żeby no właśnie inwestować w te zabezpieczenie przeciwprzymrozkowe, czyli uprawa tunelowa borówki, no albo duże wiatraki przeciwprzymrozkowe.
Tutaj widzę, że są takie specjalne stelaże z napiętymi drutami. Co one mają zrobić?
Że one są głównie po to, że jeżeli jest naprawdę dużo owocu, jest ten owoc ciężki, zapobiegą wyłamywaniu się plonów i borówki i po prostu no, doprowadzają do tego, że ona jest w miejscu. Dodatkowym takim plusem jest to, że właśnie jeżeli mamy silne wiatry, no to nie wyłamią się pędy nawet jeszcze bez owoców.
Kwiatków już prawie nie ma, ale o tej porze powinny być owoce. No i widać, że jest ich naprawdę dużo. Czy się utrzymają? Między innymi dużo będzie zależało od tego, jakie będą noce i czy będą przymrozki. Mamy chłodny maj i ciągłe przymrozki, a mimo to na drzewach widać, że jest dużo owoców. Jak udało się to osiągnąć?
Dzięki zamontowanemu systemu nadkoronowemu jesteśmy skutecznie możliwość ochrony sadu przed przymrozkami.
W jaki sposób działa?
Dzięki zamontowanym fliperom woda jest rozprowadzana na drzewa równomiernie przez cały okres trwania przymrozków.
To ile godzin czasami trzeba?
W zależności jak pokazuje nam pogoda, może to być 4 godziny, a czasami bywa nawet i 12 godzin, kiedy system taki pracuje.
Czyli dużo tej wody wtedy jest zużywane.
W dużej ilości.
A co by było, gdybyście tego systemu nie mieli?
Prawdopodobnie nie mielibyśmy w tym roku już owoców.
Czyli to jednak się opłaca.
Może być tak, że jeden rok może zapewnić nam zwrot takiego systemu.
Czy te zraszacze nadkoronowe też przydadzą się jeszcze w innej części roku?
Oczywiście. Jak będą duże upały i będzie duże nasłonecznienie, wieczorem można puścić po prostu nadkoronowe i lekko schłodzi. Można też do zbiornika dodawać mikroelementy, wtedy się puszcza i nie trzeba jeździć ciągnikiem, a roślina zostanie dokarmiona.
Taka mgiełka.
Tak, mgiełka, także to jest bardzo dobre nawadnianie nadkoronowe i ma dużo zastosowania w sadzie.
Gdyby to wszystko się utrzymało, to co wtedy?
No to by była klęska urodzaju. A u nas lepsza klęska nieurodzaju niż urodzaju.
Czyli też niedobrze.
Ale niemożliwe, żeby się utrzymało, bo jest zbyt dużo i na pewno opad czerwcowy dał sobie znać.
Czyli to też byłoby za duże obciążenie dla drzew?
Tak, na pewno. I wtedy na pewno byłoby to mniejsze jabłko i nie byłoby takie dorodne.
To czego sobie życzymy, żeby było ile?
No, żeby było tak sensownie dla nas wszystkich dobrze.
I to już wszystko w tym programie, a na kolejny zapraszamy jak zwykle w niedzielę o 16:15. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.